Jest Kidawa, po prostu jest w nocnej ciszy. Ach, dzień dobry Państwu, przepraszam, ja sobie tak podśpiewuję po goleniu zwykle. Dzisiaj fragment monologu wewnętrznego Kidawy z Błońską. Tekst do tego napisał dawno temu Marian Hemar, a dzisiaj ja go tylko troszeczkę uaktualniłem. Uwaga. Trudny temat, mam dylemat, którym się podzielić chcę. Głupia sprawa, jest obawa, czy mam udział brać, czy nie. Bo chciałabym i boję się, to chciałabym, to boję się. Startowałabym, bo zbroję się, lecz w ostatniej chwili strach. Z obawy robi się mdło. Znów będzie nokaut KO, bo chciałabym i boję się, to chciałabym, to boję się. Startowałabym, bo zbroję się. Orzeł reszka spadło w piach. Ach.